Dariel, jak naprawdę wyglądało piractwo w Polsce? Geneza i jej finał, jazda.
Do what you want, cause a pirate is free. You are a pirate. Yar har fiddle dee dee. Being a pirate is a recipe. Do what you want, cause a pirate.
Kurde, ja to jeszcze pamiętam.
Yar har fiddle dee dee. Being a
Pamiętam, yo, na, na targowisku.
pirate is a recipe. Do what you want, cause a pirate is free. You are a pirate. You are a pirate.
Ahoj, szczury lądowe! Witajcie w mojej zatoce. Z tej strony Dariel, a dzisiaj porozmawiamy sobie na temat piractwa w Polsce.
Mhm.
To będzie materiał bardziej taki wspominkowo-sentymentalny i wyszedł on jakby przy okazji, ponieważ jestem w trakcie tworzenia innego materiału, który prawdopodobnie wleci w sobotę albo w niedzielę. A tutaj chciałem zaznajomić te młodsze osoby, jak tak naprawdę wyglądało piractwo w Polsce, okiem osoby, która żyła w tamtych czasach. Lub też przypomnieć tym starszym osobom, jak wtedy się żyło.
Okej. To ciekawe, ciekawe z którego rocznika jest ziomek, nie?
Wie pan, moim zdaniem to nie ma tak, że dobrze albo że niedobrze.
<laughs>
W latach dziewięćdziesiątych były trzy rodzaje graczy. Ci, którzy mieli wystarczająco bogatych rodziców, których było zwyczajnie stać na kupno gier,
Nie spotkałem takich. Naprawdę nie spotkałem w latach dziewięćdziesiątych, znaczy w dziewięćdziesiątych, w dwutysięcznych wczesnych. Nie miałem kolegi, który miał oryginalne gry. Eee, wszyscy, nawet tacy, ja nie mówię, że wszyscy byliśmy biedni, ale no nikt nie miał oryginalnych gier. Po prostu te, tego nie było.
tych, którzy piracili i tych, którzy kłamali, że nie piracą.
Okej?
Pozyskiwanie nielegalnych kopii gier
O takich, co kłamali, że nie piracą, też nie słyszałem. Po prostu, nie słyszałem.
było powszechne. Symbolem tamtych czasów był Pegasus, piracka przerobiona konsola od Nintendo. Kartridże można było znaleźć prawie że wszędzie. Na targach, na bazarach, na giełdach, w kioskach ruchu nawet. I wiecie, i to nie był towar spod lady. To nie był jakiś dealer, który mówił do przechodniów: ej, chcecie kupić jakąś gierkę?
Hm.
Nie, to zwyczajnie leżało sobie na stolikach, stołach, gdzie można było zwyczajnie podejść i kupić taką gierkę. Ba, sam byłem nawet świadkiem, jak robili to policjanci. Nikogo to nie obchodziło. A szczytem, taką wisienką na torcie było sprzedawanie przez niektóre firmy gier w pudełkach typu box z instrukcją obsługi jako oryginalne. Ba, pamiętam nawet, jak były one rozdawane w Familiadzie czy w Kole Fortuny jako nagrody. Tak, oryginały na piracką konsolę.
No bo w Polsce nie było w ogóle ustawy o prawie autorskim. Ustawa o prawie autorskim w Polsce pojawiła się bodajże w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym, nie?
Pirackie gry są najlepsze.
Ale co było powodem?
Proste, że tak.
Pierwszą myślą, która pojawia się w głowie, jest bieda. I to jest fakt.
Oryginalna konsola Nintendo kosztowała w tamtym okresie jakieś tysiąc do tysiąca dwustu złotych, a średnia krajowa, przypominam, średnia krajowa netto wynosiła około dwieście złotych. Czyli taki przeciętny Polak musiał odkładać przynajmniej sześć miesięcy na to, aby kupić konsolę. Nie mówiąc już o grach, które kosztowały około siedemdziesiąt do stu złotych. Czyli połowę pensji musiał przeznaczać na grę. W przypadku Pegasusa koszt konsoli wynosił mniej więcej tyle samo, co koszt zwykłej gry na Nintendo. A same kartridże kosztowały tak naprawdę grosze.
Ja mam O G Pegasusa, pokażę wam. O. Zobaczcie, dzieci. A, to jest Pegasus. Oryginalny Pegasus. Ten, co ziomek, ziomek pokazuje w filmie, to nie jest... Yy, znaczy, to jest oryginalny Pegasus, ale to jest już jego jakby druga wersja. Ja mam tę pierwszą, pierwszą wersję Pegasusa. O, wygląda w ten sposób. Family Video Game, nie? Już, już jest oczywiście żółty yy, przez znak czasów. Kupiłem go w jakimś dwa tysiące dwunastym roku na Allegro za czterdzieści złotych. Wylicytowałem go za czterdzieści złotych na Allegro. Yy, o, tutaj macie klapkę na kartridże. No i trzyma się. On w ogóle z tyłu ma tak audio, wideo, R F switch i A C adapter. Nie mam do niego zasilacza. Kiedyś miałem jakiś, który pasował. Eee, teraz, teraz nie mam. No, still, still, bo wtedy te, też tego w ogóle nie było. O, ale on ma taki charakterystyczny zapach lat dziewięćdziesiątych, powiem wam. Naprawdę, powiem wam, że to, to pachnie, nie? To pachnie, to, to ma swój zapach i... Ah.
I jasne, zarobki z czasem dość szybko się w Polsce zwiększały, jednakże dalej to Pegasus, a nie konsola Nintendo wiodła prym w Polsce. Drugim powodem była ustawa o prawie autorskim, jeszcze z czasów P R L u, która bodajże w dziewięćdziesiątym czwartym roku została zmieniona,
Tak, dziewięćdziesiąty czwarty. A, czyli była jakaś ustawa o prawie autorskim z P R L u. To ja nawet nie wiedziałem, że była taka ustawa. Ja zawsze słyszałem, że nie było żadnej ustawy przed dziewięćdziesiątym czwartym o prawie autorskim. Ciekawe.
ale dalej była przestarzała, nie uwzględniała cyfrowych produktów, więc nikt się nią tak naprawdę nie przejmował. Jasne, pojawiały się jakieś plotki o nalotach na sprzedawców, handlarzy lub nawet osoby prywatne, ale nikt nie był tego świadkiem, nikogo to nie dotyczyło, więc ludzie zwyczajnie włożyli je między bajki. Trzeci powód jest dość nieoczywisty.
Dziadka przez drzwi wytargali.
Właściwie mało się o nim mówi, jeszcze chyba mniej osób to pamięta, a mianowicie chodzi mi o wykluczenie dystrybucyjne. Dziś możemy w ciągu jednej minuty
No to nawet jakby mało kto o tym pamięta. Myślę, że wiele osób o tym pamięta, że jakby ja pamiętam też jakby za mojego dzieciństwa, ja w latach dziewięćdziesiątych tam powiedzmy nie żyłem, żyłem roczek, pół roku, może trochę ponad, bo z maja jestem dziewięćdziesiątego dziewiątego, tak? Ale mm, Ogólnie to pamiętam na przykład Nintendo, że w ogóle nie było w Polsce, strasznie było trudno dostępne Nintendo, no to okej. Ale też PlayStation dwa, no nie, no dobra, okej, może przesadzam, ale też pamiętam, że wielu rzeczy w Polsce nie mieliśmy, które były za granicą, jakby we wczesnych dwutysięcznych. A może też dlatego, że właśnie były drogie, ale w latach dziewięćdziesiątych oczywiste jest to, że jakby w Polsce się nie opłacało dystrybuować gierek. Z Nintendo, z Nintendo Wii nie było chyba problemu aż takiego w Polsce, ale z Wii U chyba już był.
Zakupić jakąś grę na Steamie czy na Gogu. Natomiast wtedy w małych lub średnich miejscowościach znajdował się jeden, może dwa takie sklepy, o ile się takie znajdowały, gdzie można było kupić grę. W dodatku nie zawsze były one dostępne. Często zachodziła taka sytuacja. Przychodziliśmy do sklepu, składaliśmy zamówienie na konkretny produkt, płaciliśmy pieniądze, a następnie wracaliśmy za tydzień, żeby go odebrać. Były też czasopisma, które sprzedawały gry, lecz Poczta Polska działała jeszcze gorzej niż teraz i takiej wartościowej przesyłce zdarzało się czasem zaginąć.
Klimacik.
Niech pan nie krzyczy na naszego pracownika. Ja tu jestem kierownikiem tej szatni.
<laughs>
Nie mamy pańskiego płaszcza.
I co pan nam zrobi?
Co pan nam zrobi?
Cham się uprze i mu daj. No skąd wezmę, jak nie mam?
Mogliśmy też udać się do dużego miasta.
Piękny film. Jeżeli nie oglądaliście Misia, obejrzyjcie.
W moim przypadku byłaby to Warszawa, a żeby taka podróż mogła się odbyć, trzeba było poprosić albo nawet wybłagać rodziców o to. A sami chyba dobrze wiecie, jakby to się kończyło. Za naukę byś się wziął, gówniarzu, a nie w tych durne gry grasz. I nawet jeżeli udałoby się przekonać do tej podróży, to czekałaby nas czterogodzinna jazda w obie strony, a jeszcze istniałoby ryzyko, że dany sklep nie miał naszej gry. Więc tak naprawdę byłoby już nic z zakupów. A w samochodzie zdaliśmy sobie już sprawę, że ojciec jest zdenerwowany, a my sami prawdopodobnie dzisiaj już nie pogramy.
Słuchaj no, synek, synek, bo jak ja cię pierdolnę, to cię
I wszystko było piękne w takich czasach, zobaczcie.
krew zaleje. Koniec imprezy.
Oczywiście czas nie stał w miejscu. Pojawiały się nowe konsole, takie jak Nintendo sześćdziesiąt cztery czy Sega Saturn, ale one tak
Nintendo sześćdziesiąt cztery to ja widziałem tylko w takiej gazetce z naklejkami Pokémon, co się chyba z Chipicao jakiegoś zbierało, czy z jakiejś innej, jakby z jakimiś innymi słodyczami czy chipsami. Zbierało się i na samym końcu było, że można wygrać Nintendo sześćdziesiąt cztery. I to było takie e, Nintendo sześćdziesiąt cztery Pokémon. Eee, e, b, b, o, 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 takie, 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 takie pamiętam. I to była dla mnie magia po prostu, że chciałbym, tak, tak chciałem takie coś mieć, nie? I żałuję, że nie kupiłem tego parę lat temu, parę, parę lat temu, bo to chodziło za grosze na Allegro. Naprawdę za grosze. Mm.
No, teraz też w sumie. A, region N T S C. Znaczy to, to jest najmniejszy problem, bo ja bym to kupił dla samego faktu posiadania tego. A zobacz podobne. Okej. Niezła rozpiętość cenowa, co? Ale mało, za cztery stówki tam to jest, to jest dosyć tanio, bo tutaj, tutaj ziomek też z kosmosu wystawił cenę. Nikt mu dwa tysiące siedemset za to nie da, bo to na eBayu można taniej sprowadzić, nie? A Nintendo sześćdziesiąt cztery z, z kartonem kosztuje kafelka. Dobra, inne wydatki, które mam na głowie. Nie oglądajmy tego, bo oszaleję.
Naprawdę nigdy nie zdobył jakiejś większej popularności w naszym kraju. Natomiast największą sympatią cieszyły się oczywiście komputery oraz PlayStation.
Hmm.
I przypadkowo obie platformy swoje gry wydawały na płytach C D, które rzecz jasna łatwo było piracić.
A jak? Aha.
Powiem więcej, część sklepów od razu oferowała przy zakupie nowej sztuki możliwość przerobienia jej, by odtwarzała pirackie gry.
No ja jak dostałem Nintendo Wii kiedyś na święta bodajże, czy na... No gdzieś tam chyba na święta dostałem Nintendo Wii, to rodzice mi kupili Nintendo Wii już przerobione i w sklepie, pan nagrał w sklepie trzysta gigabajtów gierek na dysku.
Chce pan o tym porozmawiać?
Bardzo kurwa jego mać chętnie.
Porozmawiajmy
Znaczy fajny filmik, ale te wstawki filmowe takie czasami ciut na siłę? Nie wiem. Tak oceniając to z perspektywy gościa, który robi YouTube'a, nie? Ale to myślę, że ten Dariel fajnie robi. Fajny temat, do, dobre przygotowanie, dobra rozkminka, więc fajny filmik w ogóle.
teraz trochę o liczbach. PlayStation kosztował na starcie około tysiąc sześćset złotych. Średnia pensja wynosiła wtedy około dziewięćset złotych. Wystarczyło już tylko dwa miesiące, aby móc zakupić sobie tą szarą konsolę.
Wystarczyły dwa miesiące odkładania stu procent średniej pensji, a po pierwsze mało kto zarabiał średnią pensję prawdopodobnie wtedy, bo raczej zarabiało się bardziej minimalną, tak mi się wydaje, w latach dziewięćdziesiątych. Bardziej nawet niż teraz. Mm. I no i mówię, musiałbyś odkładać wszystkie pieniądze, co zarobiłeś, a tak się nie da, więc prawdopodobnie to nie było dwa miesiące, tylko dużo więcej, ale no to wiadomo, że tam się matka z ojcem złożyli, coś tam, coś tam i, i się dało kupić. Ja PlayStation pierwsze, pamiętam, nie miałem, chyba, chyba wuja Zbyku miał, albo mój ojciec miał, a potem sprzedał, czy tam coś z tym, z tym zrobił, nie wiem, bo to były moje pierwsze wspomnienia z dzieciństwa. Miałem wtedy jakieś parę lat, eee, dosłownie trzy lata i pamiętam, że grałem, było PlayStation jeden i że grałem w Gran Turismo I chyba Tekkena trójkę. Oczywiście w Pirat... Nie, Gran Turismo miałem oryginalne. Bo, bo do tej pory mam tę kopię Gran Turismo oryginalną na PlayStation jeden, co była chyba pierwszą grą, w jaką w życiu zagrałem. Albo na pewno jedną z pierwszych.
Popularność jednak przyszła dopiero później, kiedy to cena konsoli zaczęła stopniowo się zmniejszać i w pewnym momencie można dostać było ją za sześćset osiemset złotych. I jak zwykle problemem były koszty gier, ponieważ gry kosztowały w przedziale około stu do dwustu złotych, jasne, niektóre były droższe. Odnosząc się do średnich
No, to jest tak, jakby teraz gra kosztowała pięćset, nie? I nie mówimy tu o G T A sześć.
zarobków, cena gier to była około jednej piątej do jednej dziesiątej pensji. Piractwo w tamtym czasie przeszło na trochę inny model. Nadal handlarze byli na bazarach, jednakże płaciło się za płytę z grą. Dla przykładu taki Crash Team Racing, który był na jednej płycie, kosztował zaledwie dwadzieścia złotych, ale już takie Final Fantasy osiem kosztowało osiemdziesiąt złotych, bo było wydane na czterech płytach. Mam nawet taką małą anegdotkę, kiedy to mój znajomy całe życie miał konsolę, miał też PlayStation oczywiście, kupował sobie gry po jednej sztuce. Jak kupił sobie Finala, no to kupił najpierw sobie pierwszą płytę, potem jak kupił drugą i tak dalej.
Hmm.
Gdy rodzice kupili mu w końcu komputer, no to chciał sprawdzić popularność Diablo dwa, więc poszedł sobie na bazar, kupił pierwszą płytę i oczywiście wielkie było jego zdziwienie, kiedy gra mu nie poszła, bo jak miał zainstalować tylko z jednej płyty, skoro wymagane były trzy.
<laughs>
Przyszedł w końcu rok dwutysięczny. Duża część straganów z grami zwyczajnie zniknęła. Policja robiła masę nalotów, zarówno na handlarzy, jak i osoby prywatne. Wszyscy byli zagrożeni, sądy szybko ich skazywały, wlepiały ogromne mandaty i kary. <laughs> Wiecie, że państwo nasze tak nigdy nie działało. Oczywiście w tym przypadku chodzi o pojawienie się neostrady, czyli rozprzestrzenianie się naszego kochanego internetu w wielu polskich domach. A wraz z nim pojawiły się oczywiście torrenty, które służyły w jednym celu.
Jakiego klienta torrentowego używaliście za dzieciaka? Bo było... Emule było najbardziej popularne chyba wtedy. Pamiętacie Emule? O, to wujek Byku z Emule ściągał muzyczkę, gierki i tak dalej. Siema Tero. I, i, i było Emule. Eee, ale jak... E, miś to był chyba Bersher. Bersher, mówicie o Bersherze. Miś taki. <laughs> I, a ja używałem Ares. Aresa, o. Ściągałem muzykę Hempgru. Gdzieś mam w ogóle te wszystkie piosenki z Aresa ściągnięte kiedyś na dyskach. Także... Kaza? Kaza to nie słyszałem. Kaza. P dwa P.
Ciekawe. Pirate Bay. No Pirate Bay to jest bardziej jakby tracker i jest do tego chyba świeży dosyć.
I ta sytuacja przyniosła również zmiany w technologii, ponieważ ze zwykłych napędów w komputerach zaczęły pojawiać się nagrywarki.
Ej.
A koledzy, którzy mieli je jako pierwsi, byli najbardziej popularni w całej klasie, a nawet w całej szkole.
Ja miałem nagrywarkę C D, a strasznie chciałem mieć nagrywarkę D V D i w końcu ten. Później jak torrenty się pojawiły, to chyba z BitCometa korzystałem. A coś... A... No nie wiem, czy kojarzę.
I niektórzy prowadzili nawet całe zeszyty, gdzie mieli wypisane, co kto chce, ponieważ zwyczajnie była ich taka ilość, że się zwyczajnie gubili. I tak mijały lata. Piractwo zaczęło się marginalizować. Powodem wcale nie była nowelizacja ustawy o prawach autorskich, bo nie oszukujmy się, nikt na to już nie zwracał uwagi. Co było powodem takiego stanu rzeczy? Po pierwsze, w wielu sklepach pojawiły się kolekcje klasyki. Były to gry sprzed kilku lat, które można było kupić za
Mhm. Nie miałem dwóch dyszek na ekstra klasykę i siedziałem pod Empikiem, kminiąc, jak dobrze by zrobić więcej cyfer.
dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści złotych, co w tamtym okresie było już niewielką kwotą. W porównaniu do pobierania gry z torrentów nie musieliśmy bawić się w szukania kraka, tracić czasu na to, że to, co pobieramy, nie okaże się jakimś fikołem, więc popularność takich promocji rosła.
<laughs> Klasyk.
Po części wpływało to później na to, że takie quality of life, czyli kupowanie, instalowanie i granie, powodowało, że coraz więcej osób zaczęło kupować gry już na premierę.
Oglądaliście Piratów z Karaibów?
Oczywiście czas też miał ogromną rolę. Z dzieciaków z marnym kieszonkowym stawaliśmy się dorośli, niektórzy mieli prace dorywcze, niektórzy mieli już stałe prace. Zaczęliśmy zarabiać i wydawać je również na rozrywkę w postaci gier komputerowych. Swoją cegiełkę do tego wszystkiego dołożyły jeszcze czasopisma growe. Kto czytał C D Action, ten
Mhm. Kurde, ja mam, ja mam taki stos tych płytek C D Action, ale szkoda, że w pewnym momencie C D Action, znaczy no to była naturalna kolej rzeczy, nie? To nie mogę być na to zły, ale że C D Action się przerzuciło na te klucze, bo, bo ja tych kluczy nie realizowałem i nie mam dużej części tych gierek, które były dołączane do zestawu. Natomiast no mam jeszcze dużą kolekcję gierek, których dalej mogę zainstalować. Zresztą część z tych gierek normalnie ogrywaliśmy na streamach, jak potrzebowałem jakieś gierki, to zamiast ją kupować gdzieś tam na Gogu czy na Steamie, to znajdowałem w mojej kolekcji płytek C D Action normalnie, nie?
ten zapewne pamięta dział listów, kiedy to Smuggler odpowiadał na korespondencję piratów, którzy starali się usprawiedliwiać swoje zachowanie.
Ale Smuggler dalej odpowiada na korespondencję, stary.
Odpisywał on im bardzo mocno, rzucał silne statementy o tym, że piractwo to jest złodziejstwo,
Ogólnie Smuggler z C D Action to jest taki fajnopolak chyba, nie? Ale no prawdopodobnie on jest może nie z pokolenia naszych starych, może trochę tam młodszy, ale to jest jeszcze to pokolenie, które No wydaje mi się, że nie kuma obecnego świata już za bardzo i, i na tym wpisy jego facebookowe czasami są no potężne, potężne, potężne.
Że oni są złodziejami, oszukują twórców, niszczą rynek i tak dalej. My oczywiście w tamtym czasie piraciliśmy, jednocześnie sami śmiejąc się z tych listów, ale gdzieś tam u nas pojawiały się takie znaki zapytania, jakaś taka niepewność z tego, co robimy.
No pojawiały się znaki zapytania kiedyś, dlatego że kiedyś jak piraciłeś gierkę, to piraciłeś gierkę, po prostu mogłeś odpalić gierkę, a to też nie do końca o to chodziło, bo chodziło o to, żeby mieć fizyczne wydanie, żeby mieć pudełko, żeby budować kolekcję, żeby sobie przeczytać instrukcję, żeby jakby poczuć to w rękach, włożyć tę płytę. To było zupełnie inne doświadczenie niż teraz. Teraz tak naprawdę płacenie na Steamie, szczerze mówiąc, ja mógłbym porównać do tego, że ja płacę, powiedzmy, kupuję jakąś grę w promocji za parę złotych, za dziesięć piętnaście złotych, daję te piętnaście złotych, nie dlatego, że chcę kupić oryginał, tylko że wygodniej mi jest wydać piętnaście złotych, niż szukać torrentów i krakować. Rozumiecie? Dużo wygodniej jest mi wydać te paręnaście złotych, bo paręnaście złotych teraz to kebab jest droższy, rozumiesz? Kebab, paczka fajek jest droższa, nie? I możesz sobie kupić. Wiadomo, że są też droższe gry i tak dalej, nie?
Nasza etyka, nasza moralność zostały poddawane próbie. I na sam koniec powiem, że jasne, piractwo jest złe. Z tym prawdopodobnie większość osób się zgodzi.
Mhm.
Obecnie gry bardzo często są na promocjach, gdzie można je dostać nawet za kilka złotych. Mamy znacznie większe możliwości niż było to jeszcze dwadzieścia lat temu. Ale czy piractwo było tylko złe? Bo ja osobiście uważam, że piractwo miało ogromny wpływ, i to w kontekście pozytywnym, na całą branżę gier.
Nie. Też uważam, że miało pozytywny. Trzymało trochę to wszystko w ryzach, wydaje mi się w pewnym sensie, że mm, jakby tak powszechne piractwo zmuszało twórców gier do jakiegoś tam chociażby bratania się z graczami. Roz- rozumiecie, o co mi chodzi, że jak, jak, jak jakiś twórca gier, jakaś firma, która tworząca gry po prostu była nieuczciwa w pewnym sensie, nakładała jakieś D R M-y, jakieś inne dziwne rzeczy, po prostu psuła graczom krew, to gracze nie chcieli za nią płacić i sobie często piracili, tak? Natomiast teraz te firmy mogą sobie z nami robić co chcą, a wiecie, z czego to wynika? Że bardzo dużo osób, którzy grają w gry, ja jakbym chciał, to bym se grę spiracił. Jakbym bardzo chciał zagrać w jakąś grę i nie chciał jakby kupować jej, ja nie piracę gier ogólnie, bo mówię, wygodniej mi jest kupić grę na Steamie, nie gram w wiele gier, a jak już w coś gram, to gram w coś, że to mnie tak naprawdę faktycznie jara i taką grę kupię. Ale jeżeli bardzo chciałbym zagrać w jakąś grę, a wiedziałbym, że nie chcę dać pieniędzy tej firmie, która tę grę stworzyła, bo nie zasługuje na to. Zrobiła jakąś tam grę ciekawą, Ale niezgodne ze mną byłoby zapłacenie i to bym sobie dał radę. Dałbym radę sobie to spiracić. Tylko że dziewięćdziesiąt osiem procent graczy nie, nie potrafiłaby spiracić gry dzisiaj. Piractwo jest marginalnym problemem.
Ponieważ gdyby nie piractwo w tamtym okresie, prawdopodobnie ja sam nie grałbym dzisiaj w gry. I zamiast siedzieć w weekend przy Finalu czy przy Baldurze, szedłem z kumplami na imprezę, grał w piłkę nożną, poznawał jakieś fajne dziewczyny.
<laughs>
Kurwa, to tutaj był ten błąd.
Ach, ale zapiszczało mi w uszach.
I ja sam, gdybym w tamtym okresie nie spiracił jak takiego Warcrafta, to w późniejszym czasie nie wydałbym setek, jak nie tysięcy złotych na abonament do World of Warcraft. Nie kupowałbym
Oj, moje współczucie, stary. Naprawdę współczuję z całego serca.
następnych części Heroesów, by poczuć, czy są tak dobre jak trójka. Nie sprawdzałbym nowych Finali, nowego Diablo lub innych tego typu gier. Prawdopodobnie nawet by mnie tu nie było. A cała branża gier wyglądałaby zupełnie inaczej. I tutaj zostawię Was już z własnymi spostrzeżeniami. Tak jak powiedziałem na wstępie, ten materiał
Dobra, fajne. Zostałem, łap-, nawet subskrypcję zostawię ziomkowi. Fajny materiał. Ale podsumowując to wszystko, Nakłowski napisał, że dla mnie w dzisiejszym świecie nie ma usprawiedliwienia na piractwo. Dla mnie właśnie w dzisiejszym świecie piractwo może być wielokrotnie bardziej usprawiedliwione niż w świecie dawnym. Gdyż w świecie dawnym, w świecie jakiś czas temu, piractwo było faktycznie piraceniem, to znaczy ty e, ściągałeś jakiś tam software i nie wspierałeś firm, które tworzyły fajne rzeczy, nie? W dzisiejszych czasach, bardzo mi przykro, ale bardzo wiele firm, które robią gry, stosują niefajne praktyki, bardziej wydawcy może niż, niż te firmy, tak? Ale stosują nieciekawe praktyki. Eee, to są korporacje, to nie są pasjonaci, którzy tworzą te gry z radości, tylko to są korporacje, które jakby sobie na tym zarabiają i tak dalej, a zatrudniają tych pasjonatów. Więc ja rozumiem spiracić grę i, i to nie jest tak, że zabierasz z kieszeni twórcy gry, nie? Także na przykład, nie? Jakby no nigdy w życiu bym chociażby nie kupił Sims jeden i Sims dwa za czterdzieści yy, dolarów na, na Steamie, nie? E, sorry, no, no nie kupiłbym, bo E A to kasztany. Świetna gra Sims dwa, stworzona zresztą wiele lat temu, ale no nie, no.
No już, już to są inne czasy i ci twórcy, wiesz, te, teraz pieniądze za tę grę nie dostaną twórcy tej gry, tylko dostanie E A, która ma prawa do marki i tyle. Problem, że ludzie nie potrafią rozdzielać dużych korpo od małego twórcy i potem piracą nawet indyki. Ta, o nie, broń Boże, indyków nie można piracić. Według mnie piracenie gier niezależnych, nawet gier jakby średnich, jest według mnie niedopuszczalne, w sensie takim, że to są gry od ludzi, którzy faktycznie jakby potrzebują tych pieniędzy i oni konkurują na rynku właśnie z tymi dużymi molochami, którym się nic nie stanie, jak spiracisz ich grę.